Start. Pierwsza.
Mają powstać szkolne kluby wolontariatu. Wspólnie zastanawiamy się, czym tak naprawdę jest wolontariat, jakie regulacje formalne, organizacyjne temu mają towarzyszyć. Wspólnie z uczestnikami też zastanawiamy się, jak motywować potencjalnych wolontariuszy ze środowisk osób niedosłyszących lub głuchych, które miałyby się w takie przedsięwzięcia zaangażować, a głównie rozmawiamy o młodzieży, która w szkołach chcemy, żeby zaczęła w tym obszarze działać. No i otwartość, kontakty, perspektywy, czyli to też troszeczkę z tą motywacją się nawiąże, bo jeżeli oni będą zmotywowani, zadowoleni, to automatycznie coraz bardziej będą otwarci, ich kontakty, ich horyzonty będą się poszerzały. Mogę powiedzieć, że naprawdę wolontariat to gdybym miał drugi raz, nie wiem, cofnąć się o 20 lat i zastanowić, czy to była dobra decyzja, czy ja bym chciał tak powtórnie, to zdecydowanie tak. Mnóstwo ciekawych ludzi, mnóstwo spotkań, mnóstwo sytuacji, mnóstwo inicjatyw. No i wolontariat to też taki sposób na osiągnięcie szczęścia osobistego. Każdy z nas lubi sukces, lubi osiągać zamierzone cele, lubi się czuć dobrze, kiedy komuś pomoże. Wolontariat to oczywiście przede wszystkim osobista wrażliwość i taki poryw serca, chęć działania, zaangażowania się, chęć pomagania. I to jest w tym oczywiście najważniejsze. Niemniej jednak są też przepisy, które regulują działalność wolontariatu. I jeżeli mamy mówić o wolontariacie faktycznie działającym, jeżeli mamy mówić o wolontariacie mającym swoje cele, które chce osiągnąć, To musimy się do tego mądrze i rzetelnie przygotować. Chcemy, aby ten wolontariat, zwłaszcza w kontekście prowadzenia działań z młodzieżą, był prowadzony w sposób odpowiedzialny, ciekawy, atrakcyjny dla nich. I szukamy takiego złotego środka, który pozwoli prowadzić działania wolontaryjne zgodnie z obowiązującymi przepisami, ale z takim uwzględnieniem specyfiki potrzeb, możliwości, jak również tego odruchu serca, który chcemy, zwłaszcza młodych, utrwalać, rozwijać, tak żeby te postawy społecznego zaangażowania, takie postawy aktywności, nawiązywania kontaktów faktycznie były trwałe. Wolontariuszem może być każdy. Bo jeżeli za chwileczkę przejdziemy do definicji ustawowej, to zobaczycie, że nie ma żadnego ograniczenia, jeśli chodzi o wolontariat. Ani wykształcenia, ani nawet wieku. Wolontariuszem można być, kiedy się ma 5 lat, 55 i 95. Ustawa jest podzielona na kilka działów i rozdział trzeci, dział trzeci jest poświęcony w całości wolontariatowi, a wcześniej znajdziemy w dziale pierwszym definicję wolontariatu precyzyjną i informację, kto może z ich świadczeń korzystać. Definicja ustawowa. Wolontariuszem jest osoba, która ochotniczo i bez wynagrodzenia wykonuje świadczenia na zasadach określonych w ustawie. Jeżeli mamy tworzyć szkolne kluby wolontariatu, no to musi być zawsze opiekun, ponieważ pracujemy z młodzieżą. Siłą rzeczy musi być koordynator, ale ja wolę słowo animator. To jest ktoś, kto tą młodzież podprowadza, czyli animuje, a młodzież współdecyduje o tym, co robimy, gdzie robimy, jak robimy.
Wolontariat osób głuchych jak najbardziej <laughs> może się udać, ponieważ sądzę, że tak jak nawet ustawa o wolontariacie mówi, że tak naprawdę wolontariuszem może być każdy, bez względu na płeć, rasę, nie wiem, wyznania. Tak też sądzę, że też jakieś tam nawet bariery komunikacyjne można przezwyciężać, bo tak naprawdę jeszcze jest język ciała, taka wrażliwość, która, bo przecież wrażliwość tak naprawdę nie musi płynąć ze słów, ale jakby z byciem z drugim człowiekiem. Też takie osoby, które jakby mają jakieś problemy w życiu, są bardziej wrażliwe i jakby bardziej się nadają do pomocy drugiemu człowiekowi, bo tak naprawdę same coś przeszły, same miały w życiu pod górkę, tak też zrozumieją osoby, które mają w życiu trudniej na przykład. Bo nie sądzę, że na przykład osoby, które, nie zawsze osoby, którym się wszystko w życiu udaje, mogą zrozumieć drugiego człowieka i mu pomóc.
Decyzję o założeniu szkolnego koła wolontariatu podejmuje w szkole dyrekcja albo rada pedagogiczna wspólnie z dyrekcją. Do szkolnego koła wolontariatu może należeć każdy uczeń, który chce, który uczy się w szkole. Ale oprócz tego również nauczyciele, wychowawcy w internacie i rodzice naszej młodzieży. Młodzież bardzo chętnie należy i pracuje w szkolnych kołach wolontariatu. Bardzo się stara, angażuje w pracę na rzecz innych. Działamy nie tylko na terenie szkoły, naszego terenu, rejonu tutaj w Krakowie, ale również poza. Bierzemy udział w różnych akcjach wolontariackich, które bardzo motywują młodzież, motywują nauczycieli do pracy społecznej.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Kołodziej, jestem autorem podręcznika dla głuchych uczniów wolontariuszy. Dziękujemy za obejrzenie materiału filmowego, który jest częścią składową tegoż podręcznika. Mamy nadzieję, że w sposób ciekawy i przystępny zdołaliśmy przedstawić problemy związane z działalnością szkolnych kół wolontariatu. Na przykładzie akcji Dopalacze kradną życie, także głuchym, pokazaliśmy, w jaki sposób można połączyć działalność szkolnych kół wolontariatu z akcjami profilaktycznymi. Mamy nadzieję, że specjaliści zdrowia publicznego znajdą w naszym podręczniku inspirację do dalszych działań. Dziękuję.